Pamiętajmy, że suplementy są to substancje, które mają postać tak tabletek, drażetek, proszków, płynów, tam różne są te opcje, które mają być uzupełnieniem zdrowej, dobrze zbilansowanej diety. Dopiero w momencie, kiedy okazuje się, że nie jesteśmy w stanie samą dietą dostarczyć odpowiednich wszystkich składników odżywczych na odpowiednim poziomie, możemy sięgać po suplementację. Są takie okresy w życiu, kiedy faktycznie tej suplementacji potrzebujemy. Czyli z jednej strony wszyscy witamina D, jeżeli chodzi o naszą szerokość geograficzną, kobiety przygotowujące się do ciąży będące w wieku rozrodczym kwas foliowy, kobiety będące w ciąży, które mają zwiększone zapotrzebowanie na konkretne składniki odżywcze, to jakby tutaj wiadomo, że suplementacja musi być. Sportowcy, którzy też nie są w stanie samym jedzeniem zazwyczaj zrealizować tego swojego zapotrzebowania, chociażby pod względem elektrolitów, czy osoby starsze, bo jeżeli nie jemy mięsa, nie jemy w ogóle produktów odzwierzęcych, no to nie mamy jak inaczej dostarczyć żelaza czy witaminy B dwanaście. Ale takie, wiesz, branie suplementów zamiast czegoś albo branie ich w ciemno, to nie do końca jest dobry pomysł. Zawsze trzeba spytać po co, co ma temu jakby, wiesz, prowadzić, tak? Czy jaki jest cel tej suplementacji. I to nie jest tak, że ja jestem przeciwniczką, tylko ja zachęcam do rozsądnego podejścia i do tego, żeby pamiętać, że warto robić jest przerwy w suplementacji i nie brać suplementów, bo koleżanka bierze, tylko też dopasować to do naszych potrzeb.